Hitler już od dawna planował podbój Europy Wschodniej. Pisał o tym w swojej książce Mein Kampf. Chodziło mu o tak zwaną przestrzeń życiową na wschodzie i podbicie bogatych ziem, które miały zapewnić Niemcom surowce i żywność. Atak na Z S R R miał także złamać głównego sojusznika Wielkiej Brytanii i uczynić z Niemiec światowe mocarstwo. Już w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Hitler wydał rozkaz przygotowania inwazji na Związek Radziecki. Operacja otrzymała kryptonim Barbarossa. Rankiem dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy i ich sojusznicy zaatakowali Z S R R na całym froncie, od Bałtyku aż po Morze Czarne. Było to największe uderzenie w historii wojskowości. Cztery miliony żołnierzy, tysiące czołgów, samolotów i artylerii. Niemieckie oddziały błyskawicznie wdarły się w głąb terytorium radzieckiego. Już latem podeszli pod Leningrad, zajęli Ukrainę, Białoruś i dotarli aż na Krym. Z S R R poniósł olbrzymie straty. Wzięto do niewoli setki tysięcy żołnierzy. Niemcy przejęli wiele fabryk i ważnych ośrodków przemysłowych. Początkowo Stalin nie wierzył w możliwość tak wielkiego ataku. Dopiero trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wygłosił radiowe przemówienie do narodu, w którym nazwał wojnę Wielką Wojną Ojczyźnianą. Chciał w ten sposób rozbudzić patriotyzm i gotowość do walki wśród obywateli. Do walki wzywano wszystkich, nawet cywilów, kobiety, dzieci i starców. Tworzono oddziały partyzanckie, które miały powstrzymywać Niemców na tyłach frontu. Mimo wielkich strat Rosjanie zaczęli organizować obrony i stopniowo zatrzymywać niemieckie natarcie. Niemcy początkowo odnosili sukcesy, ale jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku sytuacja zaczęła się zmieniać. Ogromne odległości i słabe drogi w Z S R S spowolniły wojska. Sroga rosyjska zima zaskoczyła żołnierzy. Brakowało im ciepłej odzieży i paliwa, a sprzęt często zamarzał. Rosjanie zaczęli przeprowadzać kontrataki, a morale niemieckiej armii spadało. Okazało się, że wojna nie będzie szybkim zwycięstwem, jak planował Hitler. Kiedy Niemcy zaatakowały Z S R S, Wielka Brytania i U S A zaczęły wspierać Związek Radziecki. Amerykanie w ramach tak zwanych Lend-Lease Act dostarczali sprzęt wojskowy, samoloty, czołgi i żywność. Dzięki temu Armia Czerwona mogła odbudować swoje siły i skuteczniej walczyć z Niemcami.
Niemcy od początku wojny traktowali jeńców ze wschodu z niezwykłą brutalnością. Do niewoli trafiło nawet trzy miliony czerwonoarmistów. Większość była głodzona, pozbawiona opieki medycznej, mordowana lub wykorzystywana do niewolniczej pracy. Wielu zginęło w obozach koncentracyjnych lub zostało poddanych nieludzkim eksperymentom. To pokazuje, jak ogromne cierpienia przyniosła wojna dla ludności Z S R S. Na terenach zajętych przez Niemców część ludności początkowo liczyła na poprawę losu, zwłaszcza na Ukrainie czy w krajach bałtyckich, które pamiętały represje Stalina. Jednak szybko okazało się, że okupacja oznaczała terror, egzekucje i rabunek. Wkrótce miejscowa ludność przestała wspierać Niemców, a wielu ludzi zasiliło ruch partyzancki walczący po stronie Z S R S. Jednym z głównych celów niemieckiej ofensywy było zdobycie Leningradu. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy otoczyli miasto, rozpoczynając blokadę, która trwała aż do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przez ponad dwa lata mieszkańcy cierpieli głód, zimno i nieustanne bombardowania. Zginęło około jednego miliona ludzi. To jedna z największych tragedii drugiej wojny światowej. Mimo to Leningrad się nie poddał. Hitler postanowił opanować południową część Z S R S, bogatą w ropę naftową, i zdobyć Stalingrad, miasto symbol, noszące imię przywódcy Związku Radzieckiego. Walki rozpoczęły się w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i przerodziły się w krwawą, wyniszczającą bitwę uliczną. Niemcy dowodzeni przez feldmarszałka von Paulusa początkowo zdobywali kolejne dzielnice, ale obrona Armii Czerwonej była niezwykle zacięta. Zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego czterdziestego trzeciego roku radzieckie wojska otoczyły armię niemiecką w mieście. Paulus został zmuszony do kapitulacji w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Straty były ogromne. Zginęło, zostało rannych lub dostało się do niewoli ponad półtora miliona żołnierzy obu stron. Obrona Leningradu i zwycięstwo pod Stalingradem złamały mit niezwyciężonej armii niemieckiej. Stalingrad był punktem zwrotnym wojny. Od tego momentu Niemcy zaczęli cofać się na wschodnim froncie, a Armia Czerwona stopniowo przechodziła do ofensywy.